The game was rigged from the start.
Siemanko, ja jestem ProMutancikXD, a to jest kolejny odcinek naszego Zagrajmy w Fallout 3. Zmieniłem ustawienia na średnie, ponieważ nie wiem, czy będzie mi się lepiej grać, to będzie taka jakby test. Dobra, tych rozwaliliśmy, więc w dzisiejszym odcinku, może dzisiaj, pójdziemy tu. Czyli dokładnie do Prim. Dobra. Coś bliżej, to... Okej. Jest ze mną woda, jak zawsze. No dobra. No to idziemy. Jakie mam ustawienia przypisane? Dobra, to na razie będzie starczyć. Okej. Dobra, to idziemy. Być może ten... Dobra, tam nie będziemy przecież cudować za dużo. Nazywamy się jak nazywamy, wygląd mamy zajebisty. No to lecimy. O, przeciwnicy. Gekony widzę. I gekon. Czyli gekon. Dwa strzały. Buu. A, no i czemu żeśmy go nie rozwalili? Jest jeden. O Jezu. Daj mi gekon. Pieprzaj, mały dziadu. Fuck, nie trafiłem. Boom! Headshot! Tak to się robi na dzielni. Ostatnio gra coś mi się zacinała i ten. O, headshot. Telefon łowca, tam leci drugi.
Okej, rozwaliliśmy tego, teraz tego drugiego. Wow, tu jest ich więcej. Aj, za mało mamy punktów. A, spieprzaj! Spieprzajcie, małe dziady. A, ja mam na was sposób, bo... Fuck. Myślałem, że wy tu nie wejdziecie. Gdzie chcę zginąć? A, napijemy się. Boom! Fuck, poprzednio jak grałem, to miałem przypisane pod jedynką Stimpaki, a teraz nie mam mało Stimpaków. No fuck! No wiem, regeneruje mi się. Fuck! No gekonów nie mogę pokonać. Teraz macie wpierdol. No Wiktora nie chcę, tylko ciebie. Teraz macie wpierdol. No Jezu, jeszcze się nie trafił. Dobra. Sam się zabił. O, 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 samobójcy. Dobra. Jeszcze się coś musimy czegoś napić. Okej, starczy. Dobra, no to idziemy dalej. Trochę walki było. Nie powinno wam się nudzić. Idziemy do Prim. No Coca-Cola, przestańcie. Dobra, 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 dobra. Prim Los Angeles tam. Nipton tu, Hotel Gas tam. Smile. O, gdzieś są niewolnicy. Chyba nawet nie musimy z nimi walczyć. Dobra, jak nie musimy, to nie.
Next stop, Boot Hill. Hog killing.
O, Wiktor nam pomaga. Bum! Tylko dostał. Niepotrzebnie tracę amunicję. Olej, ja lubię. Rozwalaj ich, Wiktor, rozwalaj, będzie drop.
Hog killing time.
Dobra, idziemy dalej. Wiktorze. On nie jest czasami moim tym?
You need to be careful. See that you do.
Okej.
I saved your life, so I kind of feel responsible for you is all.
Dobra, idziemy. La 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 la. Księżyc, no tak.
Dobra, i tutaj trzeba poszukać wejścia do pewnego miejsca, ale ja już zapomniałem, bo dawno nie grałem. Gdzie to miejsce było? Okej, dobra. Prim, dobra, mamy Prim.
Hey, where the hell do you think you're going? Prim is off limits. Some convicts from the prison up the road have taken over the town. Everyone inside is either dead or in hiding. What's more, there are two tribes of raiders causing trouble in this area as well. You'd be safer heading back up to Goodsprings. We'd love to, but they don't fall under NCR jurisdiction. Even if they did, we're in no shape to protect them. We don't have the equipment to take out the convicts, and even if we did, we need some extra hands for backup. You should talk to Lieutenant Hayes. He's in a tent down the road. Just stay on the west side of the overpass if you don't want to get shot.
Okej, spoko. Spoko ziomie. Tylko że tam jest to wejście. Tam. Dokładnie tam. A ja muszę tam iść. Przejdę tu? No nie przejdę. Czyli muszę znaleźć inną drogę. Czyli to jest logiczne, że muszę znaleźć inną drogę. Tylko którędy ja wtedy wchodziłem? Na pewno nie ten. Byłem tak głupi. Fuck. Myślałem, że już mi się teges komp zamulił, znaczy zawiesił, bo mi zawsze się zawiesza jak gram Fallouta. Ba, ba, ba. Dobra. Tu jest ten koleś. To tyle to ja wiem. Słońce weź mi, nie świeć tu, bo nic nie widzę. Tutaj jest darmowa amunicja. I puste butelki. No może nie jest darmowa, ale ja lubię kraść. O, o, o. O, o. I tutaj zdobędziemy nowy pancerz, który ja oczywiście ukradnę, bo jestem zły i niedobry. Metalowe drzwi do namiotu RNK. Jest tu ktoś. Nie ma tu nikogo, więc skrzynka na pancerz. <laughs> Nawet się nie skapnął, że sobie pożyczyłem ich pancerz. Szykujcie się na dużo kradzieży z mojej strony, bo ja lubię kraść. Tylko że teraz jak to założymy, to wtedy będzie dupa. To sobie założymy. Się teraz ubranie członka RNK.
Nie. To jest lepsze i... Cowboys ten. O, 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 żołnierze RNK. Super. Dobra, idziemy tu. Do generałka. Albo do... Nie wiem gdzie.
Patrolling the Mojave almost makes
I'm Lieutenant Hayes of the New California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. What's your business?
Co ty tutaj robisz?
We were sent out here to hold back the tide of convicts from the correctional facility. As you can probably tell, we aren't doing the kind of job we could be doing.
Jaki masz problem?
The mission isn't a problem. The problem is with supplies. The convicts are better armed and organized than our intel initially suggested. I'm trying to get some reinforcements here, maybe some guns with some firepower, but shit. Things are just going slow.
Panie! Pan mnie tu nie przeklina, panie. Pan to słyszy, pan? Tu ludzie to oglądają i pan mnie tu nie przeklina, bo pan dostanie w mordę. No, dobrze.
Most people just call it NCRCF, that's NCR Correctional Facility. A little bit ago, the convicts there staged a coup, killed the guards that weren't able to escape, and have been ransacking the area since then.
Bardzo trudno się domyśleć. Dobra, nie gadamy z nim. Jeszcze nam tu
you wish for a nuclear winter.
piernicznie jakąś metaforę.
Trolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter.
Ale teraz musimy się dostać do Prim. Prim! Koleś, ty kiedyś idziesz spać? Ukrycie. Ukrycie, zauważyłem. Ukrycie. Jesteśmy ukryci. O, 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 o. Lubię cię. Mogę mu ukraść pancerz. No, fajnie. Nie chcę cię. Okej, dobra, więcej im nie kradnę, bo jeszcze mnie. Jeszcze mnie. Wow! Dobra. Pozbieramy sobie miny. Wow. Tu trzeba szybko klikać to E. O! Fuck! Nie wyszło mi. Kurde. Tutaj będą źli kolesie. Więc musimy użyć na nich S. Wow. Znowu Janak. Tasaka nie będziemy używać, ale ten możemy naprawić, więc strzelbę jednostrzałkową, bo oni są dosyć dobrzy. Tylko nie wiem, gdzie oni teraz byli. Znaczy wiem, ale nie pamiętam gdzie dokładnie. Coś w śmietniku. No, już ich widać.
I tutaj możemy zdobyć... Fuck. Strzelaj w łeb. Yeah, baby. Tak to się robi w dzisiejszych czasach. Tylko że oni mają te granaty głupie. I to jest właśnie problem. Lekki. Chyba raczej ten pancerz będziemy nie nosić. To sobie wezmę. Bo ten tu RNK. To będą do nas się srać ci inni. Dobra, użyjemy czegoś, czego nie będę używać. Fuck you, bitch! What? Fuck. Dorzuć tam do niego łajzo, a nie. Zajebioza. Kompletna strata dynamitu. Kurde, to mam to wpisane. Gdzie jesteś? Ale żeś daleko wziął. O kurde. O, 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 tak to się robi. Snajper mogę być. Zostanę snajperem, gdy dorosnę. Dobra. Tamten koleś miał ten pancerz, co chciałem. Jeszcze coś tu jest? Nie. Myślałem. Już się zrałem. <laughs> Dobra, bierzemy wszystko. Żigolaka. Karabin gryzonia wezmę. Nie wiem, czy to można naprawić. Zobaczymy. Na razie nie jesteśmy przeciążeni, to wow. Chcę zdobyć w tej grze pewien pancerz, tylko zapomniałem, gdzie on dokładnie jest. Dobra, zabieramy. I czy możemy naprawić? Możemy. Okej. Wow! Wow, wow. Musimy zmienić hełm. Ale ten na razie jest najlepszy, więc wchodzimy do kasyna. Może w kasynie będzie można zagrać w blackjacka. A, tutaj będzie nas czekać bardzo dużo.
I don't know what it was brought you to Prim, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell. Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived in Prim going on 8 years now, thick and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth with things like they are. I also run the local Mojave Express outpost. Well, I don't got any work right now, sorry to say.
I'll tell you whatever I can. You have a delivery order you can show me? Oh, so you're talking about one of them packages. That job had strange written all over it, but we couldn't turn down the caps. That cowboy robot had us hire 6 couriers. Each was carrying something a little different. Pair of dice, chess piece, that kind of stuff. Last word I have from the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Well, that's where you came in. Yeah, I got this look when he saw you next down on the courier list. His expression turned right around, asked me if your name was for real. I said sure as like a rain, you were still kicking. Then he turned down the job, just like that. I asked if he was sure it was good money. No, let Courier 6 carry the package. That's what he said. Like the Mojave'd sort you out or something. Then he just up and walked out. No idea. Sounds like you two had a history for him to act like that and turn down the money, too. Hope he didn't see any trouble in that package of yours. Maybe he thought your name was bad luck. Not for me to say.
Dobra, muszę coś powiedzieć, bo normalnie się zamyśliłem. Pewnie ludzie skradli mi paczkę.
Well, now that you've mentioned it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Khan misfits. They was talking about a chip.
Jak będzie mówić, to ja nie będę nic mówić, więc się przyzwyczajcie do tego.
Well, for that, your best bet is going to be talking to Deputy Beagle. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on 'em, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through. He may have heard where they were going.
Okej. Następcy Sheriffa Prim. Ale on jest właśnie tam, gdzie jest dużo kolesi tych takich dziwnych. Są tu jakieś sprawne automaty?
Howdy.
Nie. Kurde, bo myślałem, że można. Nie, nie można. A, weź mi kasyno. Chyba że ty możesz. Nie, nie można. No dobra, no to idziemy, muszę znaleźć jakiegoś handlarza.
Co tu macie? Kapsel, netball, ósemka, odlot, no i widelec. Tak bardzo dużo rzeczy. Handlarz, handlarz piwem, handlarz. Nie, nie ma go tu. Aha, już wiem, musimy się dostać w tamto miejsce, które będzie polegało na naszym skradaniu się. I otwarcia tego zamka. Wow. Tak. Źle zacząłem. Ho, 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 tak to się zaczyna. Lo, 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 lo. Rycerskie opowieści będą. Nie widzicie mnie, jestem niewidzialny. Trochę tu ciemno. Tylko żeby mnie nie zauważyli. Bo będzie głupio. O, łatwy. Nie wiem, czy łatwo uda mi się otworzyć. Jezu. Czemu ja nie zaczynam z tej strony, tylko zawsze zaczynam z tej drugiej? Wy mi to powiedzcie. Fuck. To było tak proste. No, bierzemy strzelbę strzałkową. Łuskę też bierzemy, bo sobie można zrobić. Łatwy kolejny. No.